Witam serdecznie wszystkich. W tym filmiku chciałem Wam pokazać, jak otrzymać cashback, robiąc zakupy na iGraal, stronie iGraal. Cashback, czyli zwrot części wydanych pieniędzy na zakupy. Co to jest iGraal, na czym w ogóle polega i jak tutaj założyć konto, możecie sobie zobaczyć na filmikach. Linki znajdziecie w opisie. Link do rejestracji tutaj na stronie również znajdziecie w opisie filmu. Klikając w ten link i zakładając tutaj darmowe konto, możecie dostać bonus na start. W moim przypadku było to, tak jak widać tu do góry, 10 euro plus euro bonusu za zainstalowanie dodatku tutaj. Także to wszystko możecie sobie zobaczyć na tamtych filmikach. A teraz przejdziemy sobie do zrobienia zakupów i otrzymania właśnie cashbacku za nie. Tutaj do góry wpisujemy sobie sklep, jaki nas interesuje. W moim przypadku będzie to Zooplus. Klikamy sobie przycisk Zum Shop, czyli przechodzimy do sklepu. Tutaj dostajemy informację, że nasz cashback jest aktywny. Przechodzimy dalej do sklepu. Oczywiście musimy być zalogowani na stronie iGraala. Tak samo tutaj musimy być zalogowani na stronie tego sklepu, jeśli robimy zakupy. Jeśli ktoś nie ma oczywiście tutaj konta na tych sklepach, gdzie chce zrobić zakupy, no to najpierw musi jeszcze tutaj założyć. I tak jak tutaj do góry widać, właśnie to jest ten dodatek, który pokazuje nam, że na danej stronie mamy cashback aktywny i możemy spokojnie robić zakupy, za które otrzymamy zwrot części pieniędzy. Czyli tutaj jak widać cashback aktywny, także możemy sobie tam wyszukać produkt, który nas interesuje i po prostu złożyć zamówienie. Ja tutaj mam od razu już wybrany produkt, także sobie wchodzę bezpośrednio tutaj. Ok, moje zamówienie zostało już złożone. Teraz możemy sobie przejść z powrotem na stronę iGraala. Gdy tylko zamówienie zostanie potwierdzone, pojawi nam się tutaj właśnie informacja o cashbacku, który otrzymaliśmy. Także musimy teraz cierpliwie poczekać, aż wszystko między sklepami, stroną się potwierdzi i wtedy otrzymamy nasz cashback. Na razie będzie on oczekujący, później po kilku tygodniach zostanie wszystko zatwierdzone i wtedy będzie już dostępny zwrot na naszym koncie.
To by było wszystko, jeśli chodzi o ten filmik. Tak jak mówiłem wcześniej, jeśli chcecie się dowiedzieć, jak działa iGraal i na czym dokładnie polega oraz jak można założyć tam konto, filmiki możecie znaleźć w opisie. Tak samo jeśli chodzi o założenie konta i otrzymanie bonusu, również link znajduje się w opisie. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam do oglądania kolejnych filmików z iGraala, gdzie otrzymuję kolejne cashbacki i oszczędzam sobie tutaj po prostu na robieniu zakupów. Pozdrawiam.